Szóstego lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Sąd Rejonowy w Bytomiu. Idźcie i głoście. Chcemy przekazać prawo Boże.
Dziesiąty.
Albowiem my wszyscy musimy stanąć przed sądem Chrystusowym, aby każdy odebrał zapłatę za uczynki swoje dokonane w ciele, dobre czy złe.
Czyli w sądzie są ludzie, za których oddał Chrystus życie. I do wszystkich sędziów, urzędów, instytucji, policji, administracji, sądów w Polsce, na świecie. Wołamy, jeden jest sędzia, Bóg Chrystus Wszechmogący. Prawo Jego, Jakuba jeden, Jakuba cztery, dwanaście, jeden, jeden prawodawca. Prawo dziesięciu przykazań ma być w sercu, Hebrajczyków osiem, dziesięć. Chrystus przyszedł i sądził, osądził ten świat już na ziemi. A tu jest y, świat i się sądzą według tego prawa bezprawia, czyli pierwszy Jana, czwarty rozdział, cztery do sześciu. My na świadectwo im to przekażemy, co opisane, tak? Bo mamy czas próby wiary, objawienie trzy dziesięć. I trzynasty rozdział objawienia i objawienie siedemnaście czternaście. Chrystus jako baranek zwycięży i wybrani, bo On wybiera przez naszą wiarę, że nie wierzymy. Proszę. Jestem aniołem, błogosławię ten cały sąd. Proszę.
Po co mi pan to daje?
No, żebyś żył wiecznie, bo Chrystus przyszedł.
Nie chcę żyć wiecznie.
Bo nie chcesz? Judasz też nie chce. Judasz się powiesił, bo zdradził. Ksiądz nie wierzy w Boga, świadki Jehowy nie wierzy. Sądy nie wierzą. Jestem aniołem, jednym z dwunastu. Chrystus jest moim ojcem, Immanuel. Zdejmij maskę, ty sam spaliny.
Panem Bogu.
Z królem, jest królem, nie panuj nade mną. Chciałem ci błogosławić. I zdejmij tę maskę, bo spaliny wdychasz. To jest próba wiary. Przyjmij to jak prawda, kłamstwo.
Spadaj!
Tak prawda działa. Także będą spadać, gdzie będą spadać? No Judasz się wolał życie odebrać, bo tylko całował. A oni co, nie wziąłby kartki, siedzi w tej masce zamaskowany.
Tak, straszy ludzi.
No, straszy ludzie z samym wyglądem. Nie możemy ludziom pomóc, bo Chrystus też by nie pomógł nikomu, faryzeuszom nie mógł pomóc, bo nie wierzyli w Niego. Ale łotry, celniki, prostytutki, syny marnotrawne wejdą. Świadki Jehowy, nie wiem, będą mieć bardzo, bardzo ciężko, bo to faryzeusze. <clears throat> Taki ogień muszą przejść jak apostoł Paweł, Szaweł, jak się nawrócił. Dzieje apostolskie, dziewiąty rozdział od pięciu do dwudziestu. Także jest czas wybrania, czas sądu w sumieniu naszym.
I Chrystus tu na ziemi, w Jego czasie to się dzieje w naszych sumieniach, uczuciach, myślach, sercach. <clears throat> Przecież to ludzie prowadzą te wszystkie wojny, te maskowanie, te, ten nowy porządek tego świata.
Tak, wprowadzają zastraszanie jeden na drugim, żeby chcą panować, a gdzie służba?
No. A jakby się pouczyli trochę od ptaków, od zwierzątek, że słońce jest jedno, Bóg jest jeden. Oni narobili pełno dużo, wszystkiego dużo i nie mają nic. I prawdy nie chcą przyjąć, bo mają wszystko, ale nie chcą przyjąć prawdy. Tak jak Chrystus nie miał nic oprócz prawdy, to ksiądz ma wszystko oprócz prawdy. Nie gromadźcie skarbów na ziemi. To Słowo Boże jest żywe. Hebrajczyków czwarty rozdział od czterech do trzynastu. Błogosławimy.
Błogosławimy.